Ok, więc na szybko yy, muszę naprawić yy, to, co pod koniec os- ostatniego odcinka zauważyłem, czyli to, że amortyzator tam, ta przekładnia, czy co to jest, nie wiem, yy, nie zgrywa się ze sobą, muszę odkręcić wahacz, yy, dobrze to ustawić i z powrotem skręcić. Więc no, do roboty. Tak jak mówiłem we wcześniejszym, we wcześniejszym odcinku, górna półka, tak to nazwę półka, i dolna półka ym, ciągną ramę do siebie. A przez to, że wkręciłem źle y, tą śrubę do wahacza, to w tym miejscu cała rama się rozpiera na boki. Więc mam opór teraz na tej śrubie i po odkręceniu tego spodu po prostu się rozegnie i będę mógł łatwiej odkręcić tamtą śrubkę. No, jak dla mnie wygląda dobrze. Ta śruba pasuje, tamta śruba pasuje. Tą trzeba dokręcić. Jeszcze widok z drugiej strony. No, jak dla mnie spoko. Teraz oby się wszystko znowu nie zepsuło.
Przyszedł czas na sprawcę tego całego zamieszania, czyli wkręcenia tej długiej śruby, ale nie dokręcenie jej z drugiej strony i skontrowanie, tylko dokręcenie na imbusie. I piszą tu, żeby zrobić to do piętnastu niutonometrów. A nie napisali, że wcześniej trzeba włożyć te górne i dolne półki. Dlatego, że tak jak mówiłem, ten manual, repair manual, jest do Hondy do dziewięćdziesiątego pierwszego lub trzeciego. W, w jednym z tych roków Honda przeszła lifting, owiewki inne, rama inna. No i nie ma, nie są wzięte pod uwagę niektóre części. Dobra, piętnaście niutonometrów. Robię sobie przelotkę z klucza osiem milimetrów na imbusa osiem milimetrów. Nie ma powodu, dlaczego to miałoby nie działać, dlatego to robię. piętnaście, piętnaście. Dokręcanie, dokręcanie. No i cholipko. Jak mówiłem, burdel się w garażu zrobił. Ok, dokręcam. Wychodzi powoli z tej strony. A, znowu. No i tak, trzeba wkręcić, dokręcić. Mieć nadzieję, że te ząbki się nie urwą. Aha, jeszcze sobie bardziej ramę porysuj. Świetnie. Nie.
Wszyscy się cieszą i bawią, bo jest super. Klucz jest dokręcony. Raz kliknęło, więc jak dla mnie jest to wystarczające osiągnięcie. Następny punkt. Z drugiej strony jest kolejna śruba. Ta, mam nadzieję, się nie zepsuje. Gwint w niej. No i znowu klucz muszę sobie... Teraz coś, mam nadzieję, <laughs> spokojnego, czyli dokręcanie gwintu. Ruszę się. Jak to tu wygląda? Hmm. Dobra. Ostateczny test. Siądę na tym moim sześćdziesięciokilowym lubskiem. Tak jak mówiłem, krótszy odcinek. Yy, trochę goniłem, yy, bo po prostu mam inne rzeczy do roboty, a tą rzeczą jest montowanie wcześniejszego odcinka. Ale chciałem to naprawić, żeby ten metal długo nie był w tej napiętej pozycji, bo jeszcze by mu tak zostało. No i co? Odkręciłem to, co było źle, skręciłem dobrze, jest git. Amortyzator amortyzuje. I w następnym odcinku myślę, że będę montował resztę tych metalowych rzeczy i może koła. Nie wiem. Jak się podobało, komentujcie, subskrybujcie. Smacznej kawusi. No i cześć.